Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pewnie nieraz nam się zdarzyło, by tam komuś pomóc, wyciągnąć może nie tyle drzazgę, co jakąś muszkę z oka. Mieliście takie sytuacje? Pewnie musielibyśmy, jak to powiedzieć? Pewnie musieliśmy być w miarę delikatni, by to zrobić, żeby tam tego oka nie uszkodzić, bo jest to takie wrażliwe miejsce. I tam jest to nawet takie, że ciężko samemu to wyciągnąć, dopiero co komuś pomóc. Jest to wrażliwe miejsce. Oko też jest takim miejscem w ciele, które nam pokazuje, jaką wrażliwość nosi każdy człowiek. Oko jest bardzo takie czułe. I może kiedy Pan wskazuje nam na oko, to pokazuje nam, że ludzie są bardzo wrażliwi i delikatni najczęściej. Potrzebują dużo, dużo takiej wrażliwości też dla siebie. Tacy jesteśmy. Dlatego kiedy brakłoby nam takiej wrażliwości, delikatności, to powinniśmy o nią prosić Pana, żeby umieć sobie nawzajem pomagać, bo jak jesteśmy zbyt może tacy, jak to dzisiaj ta belka, tacy twardzi, zbyt tacy oschli albo skostniali, to możemy nawet chcąc pomóc, niekoniecznie pomóc, ale jeszcze zaszkodzić.
Więc myślę, że Pan Jezus pokazuje nam znów taką ważność wrażliwości i miłości, byśmy nad tym pracowali cały czas, by nasze uosobienie było takie na tyle, by umieć komuś wyjąć drzazgę z oka i mu nie zaszkodzić. Uczmy się tego i Duch Święty na pewno nas w tym kierunku prowadzi, tak nas kształtuje, tak nas przemienia. I nie bójmy się tej wrażliwości, delikatności. I to, co w nas jest takie twarde, to poddawajmy pod tą łaskę przemienienia podczas modlitwy, Eucharystii, psychologii, różnych rzeczy. I nawet jak jesteśmy asertywni, umiemy o siebie zadbać, o swoje, to w taki sposób, żeby nie utracić tej wrażliwości. Tam, gdzie jest niepokój, byśmy umieli zanieść pokój. Tam, gdzie jest krzywda, wybaczenie. Tam, gdzie jest, nie wiem, co jeszcze może być, jakiś płacz, to pocieszenie. I to chyba to jest ta umiejętność wyciągania drzazgi z oka brata. Bo jeśli miałby być jakiś niepokój, a my byśmy go tylko pogłębili, to jest belka. Jeśli jest gdzieś płacz, a my tylko go pogłębimy, to jest belka. Jeśli gdzieś jest krzywda, my dokopiemy komuś jeszcze, to to jest ta belka. Niech Jezus da nam tą łaskę przemiany i zmiany.